Jak zachowuje się człowiek po podaniu pawulonu, leku zwiotczającego mięśnie bez intubacji. No i ta wiedza, którą Nowocień przekazał, to jest wiedza unikalna na skalę światową, no ponieważ nikt nie podaje pawulonu bez intubacji, no bo to oznacza, że pacjent dusi się na trzeźwo. A? Zachowuje do końca świadomość, a jednocześnie wszystkie mięśnie, z wyjątkiem mięśnia sercowego, przestają działać powoli.
Umiera.
Tak? Zaczynając od mięśni powiek, rąk i tak dalej, i tak dalej. On to opisywał, bo on siedział naprzeciwko, w tej karetce, naprzeciwko tego pacjenta i mu się przyglądał, przyglądał się jego reakcjom, nie? I on, on to opisuje, że najpierw opadają powieki, że, że później ten człowiek zaczyna krzyczeć, ale ten krzyk bardzo szybko zamienia się w wycie, potem niknie, no bo lek zaczyna działać, tak? Bo mięśnie.
I on to obserwował z zimną krwią, tak? I czekał, aż ten człowiek umrze.
Tak.
Jeden, drugi, kolejny.
Oczywiście, tak. Mało tego, to mogło trwać, jeżeli to była zdrowa osoba, a takie też zabijał, to, to, to mogło trwać do dziesięciu minut, to duszenie się. Jest jeszcze gorzej. Tego nie wiedziałem. To ostatnio się dowiedziałem przy okazji produkcji filmu dokumentalnego na ten temat.
Mhm.
Dowiedziałem się, że, że ostatnim, ostatnim, ostatnim zmysłem, który wyłącza pawulon, jest słuch. Więc mogło tak być, że, bo wiemy to z kolei z innych zeznań, wyjaśnień, też z jego słów, ze słów Nowocienia, że on nie czekał często, aż pacjent umrze i dzwonił po firmę pogrzebową. W związku z tym ci ludzie mogli słyszeć, jak on do nich wzywa firmę pogrzebową.
Już nie mogli nic robić.
Oczywiście, nie mogli nawet kiwnąć palcem. Yy, ale, ale, ale byli świadomi, co się dzieje, nie?
Po całość zapraszam Cię do telewizji Active Family lub na platformę Wodilla.
Domowy kryminał. Kryminalny talk show.